Ja też czekam. I jest brameczka. Tak, śmieję, to nie będzie łatwo. Na mistrza idzie. To. Kurier. Będzie strzelał?
Wojtek, jeżeli dzisiaj pokonacie Netto, zakończycie pierwszą rundę z trzema porażkami i z sześcioma wygranymi, w tym z mistrzem DB Portem. Takiej rundy pierwszej w wykonaniu Kuriera jeszcze nie pamiętam.
No cieszę się, no, że udało się parę punktów tutaj zdobyć. No, oby więcej meczy było do przodu.
Myślisz, że podium jest w zasięgu Kuriera?
O, no, czy jest w zasięgu? No, depczemy tam faworytom po piętach. No, mistrz nie jest chyba w naszym zasięgu, bo są przynajmniej dwa zespoły poza naszym zasięgiem, które regularnie wygrywają. No ale no depczemy im po piętach, no jest fajnie.
Ta druga runda chyba będzie dla was trudniejsza, bo to już nie będzie takiego podejścia do Kuriera, że to słabszy zespół.
No tak jak mówisz, no nie ma, już to w poprzednim, jak żeśmy rozmawiali, mówiłem, że nie ma łatwych meczów. No udało się owszem wygrać z DB Portem, dzisiaj Netto teoretycznie słabszy przeciwnik, ale w błędzie ten, kto przed meczem 3 punkty przypisuje. Nie, no trzeba wybiegać i wywalczyć te 3 punkty.
Właśnie, to Collegium Balticum w zeszłym tygodniu pokazało, że teoretycznie słabszy zespół, a stracha wam napędził.
No właśnie, wygraliśmy po walce. Szacunek dla studentów, dla rywali. No, dobry mecz uważam. No i Kurier w ostatnich minutach praktycznie przechylił szalę na swoją stronę.
W końcu to, co mi się podoba w tym sezonie, to to, że jest bardzo spora ławka, jest cały skład i systematycznie przychodzi.
No tak, no staram się mobilizować tutaj paru chłopaków i no oby tak na każdym meczu, bo tak jak wiesz, no przegraliśmy jeden mecz pechowo, po prostu brakiem ławki.
Dzisiaj będzie zwycięstwo?
No oczywiście, no przyszliśmy tutaj pobiegać i skasować 3 punkty. Mam nadzieję, że się uda.
Remik, no nie idzie drużynie Netto w tym sezonie.
No dokładnie, jakieś czarne chmury, fatum nad nami wisi, kompletnie nam w tym sezonie nie idzie, a wszystko związane jest z problemami kadrowymi.
Dzisiaj też bez rezerwy?
Dokładnie, dzisiaj bez rezerwy, a nawet więcej, bez jednego w polu. Będziemy sobie jakoś radzić w czterech.
Collegium Balticum depcze po piętach.
No depcze, depcze, depcze. No, my chcieliśmy walczyć tutaj o mistrza, a okazuje się, że będziemy walczyć o ogon tabeli <laughs> i zobaczymy, jak to będzie.
W drugiej rundzie będzie lepiej w rewanżach?
No myślę, że będzie lepiej. No, postaram się jakoś chłopaków zmobilizować, może jakaś przerwa trochę w głowach im poprzestawia i jakoś się zbierzemy do kupy, będzie nas przychodzić więcej, bo to jest klucz do jakiegoś tam sukcesu. No, nie da się wygrać meczu, jak gra się bez zmian albo bez podstawowego składu.
Jaki dzisiaj wynik będzie?
No dwucyfrówka na pewno.
Powodzenia Wam życzę, żebyście powalczyli.
<laughs> Dzięki.
Nie byłoby 8, tylko na przykład 4.
Mniejsze ósemki.